Słychać bo ja nie mam takiego wrażenia. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, raz, dwa, trzy. Słychać? Naprawdę? Bo ja się nie słyszę, ale okej.
Samolot zwykle służy do szybkiego pokonywania bardzo dalekich dystansów. Największe maszyny mogą lecieć bez przerwy nawet kilka tysięcy kilometrów. Ta wartość dramatycznie spada, jeśli samolot zrobiony jest z papieru. Ale okazuje się, że nawet taka mało nowoczesna konstrukcja potrafi zawstydzić, może nawet jumbojeta.
Możliwości papierowej konstrukcji samolotu sprawdzono w stolicy Kalifornii, Sacramento. Warunki były obiektywne i bezwietrzne, bo wszystkie próby przeprowadzono w pustym hangarze. O odpowiedni napęd samolotu zadbał były futbolista Joe Ayoub. Najdłuższy lot miał 226 stóp i 9 cali, czyli około 70 metrów. Nowego rekordu świata nikt nie powinien podważać, bo przecież papier nie kłamie.
Marta Koligowska, teraz najważniejsze informacje w serwisie. Jest 6:00 we wtorek rano.
Minister sportu wnioskuje o utrzymanie premii. O wstrzymanie premii.
Jesteśmy. Dzień dobry, Rafał Wojda, TVN CNBC. Masz minutę, bo pani Angela Merkel chce nam zająć 20 sekund.
Dobrze, to w takim razie ja szybciutko powiem tak. Dzisiaj najważniejsza informacja na naszym rynku, BZ WBK i Kredyt Bank razem, tak jest.
Aha. Łączą się.
Drugie to kopaliny.
A czy będą zwolnienia jakieś, czy jeszcze nie wiedzą?
Nie wiadomo na razie. Wygląda na to, że pewnie tak, no bo jeżeli się łączą dwa takie podmioty, no to pierwszą rzeczą, którą się robi, to jest redukcja kosztów, żeby wykorzystać efekt synergii, czyli współdziałania tych dwóch podmiotów. No i po co płacić dwa razy za coś?
To jak w KGHM, jak się kupuje kopalnię w Kanadzie, to się robi...
To się już nie wydobywa w Lubinie, bo się nie opłaca.
No właśnie.
Loti ma 4 lata i naprawdę nietypowe zdolności, nawet jak na psa. Potrafi wyczuć raka i to w bardzo wczesnym stadium. Pies bezbłędnie wskazuje próbki krwi, w których są komórki nowotworowe. Jej trening w Centrum Onkologicznym w Göteborgu trwał kilka lat. Naukowcy ćwiczą również kilka innych psów, które są już w stanie wykryć nowotwory i to znacznie wcześniej niż pozwalają na to standardowe metody. Jednak diagnozowanie z pomocą psów jest skomplikowane i bardzo drogie. Naukowcy w kilku instytucjach na świecie opracowują programy, które pozwoliłyby zastąpić psi nos elektronicznym, ale na razie nie odnieśli sukcesu.
W faktach po południu Szymkowa koło Brodnicy i efektowne rozpoczęcie poszukiwań gazu łupkowego. Stanęła tam ogromna wieża wiertnicza. Akcja jej ustawienia trwała 20 minut. Zanim jednak okaże się, czy Szymkowa to rzeczywiście zagłębie gazowe, minie kilkanaście miesięcy.
To oczywiste, że sąd nie wziął pod uwagę całego ośmiomiesięcznego procesu i ogłosił wyrok przygotowany przez polityków, przez administrację prezydenta.
A na koniec zimny prysznic na plecach i zimna krew w sercu niemieckiej pani kanclerz. Jaki użytek można zrobić z 5 piw przy odrobinie nieuwagi? Bardzo proszę. Łukasz Myc.
Podobnych spotkań w karierze kanclerz Niemiec wiele. Były przemówienia, była i biesiada. Wszystko szło dobrze, do czasu, gdy piwo roznosić zaczął zestresowany wizytą Angeli Merkel kelner. Zimny prysznic był tak szybki, że zareagować nie zdążyła ochrona, ale sytuacja wydawała się być opanowana. Wszak nie atak to, a niezdarność żółtodzioba.
Zachowała zimną krew i nie dała znać po sobie, że w ogóle coś się zdarzyło. Także nawet nie odwróciła się w kierunku tego kelnera, który no, po części spowodował wypadek.
Bez względu na to, ile kufli wylałoby się kanclerz na głowę, na twarzy nie zobaczy się przejęcia. Faktycznie, poprawiła tylko włosy, by na zdjęciach dobrze wyjść.